Co tak naprawdę oznacza słowo joga? Joga to nie jest asana, to nie jest jakaś praktyka wyciszająca, to, to nie jest rozciąganie, nie relaksacja, nie ćwiczenia wspólne w jakimś studio jogi czy w klubie fitness. To, to są pewne mm, przejawienia jogi. Słowo to nie oznacza no, nic z tego, tak? Czyli ani praktyka, ani jakieś wyciszenie, ani tym bardziej asana czy rozciąganie. Joga pochodzi ze sanskrytu od pierwiastka czasownikowego jucz. Każde słowo w sanskrycie, rzeczownik, przymiotnik, imiesłów, pochodzi od pierwiastka czasownikowego. W tym przypadku jogi mamy juć, które ma dwa główne znaczenia. Pierwszym z nich jest ujarzmienie. Ujarzmienie, czy też przypięcie, przy, to przywiązanie niejako koni bądź wołów do powozu, do rydwanu w przypadku koni. Także coś, co stanowi rozdzielne coś, coś, nad czym należy zapanować, coś ujarzmić, zdyscyplinować. W tym przypadku konie będą oczywiście synonimem umysłu i zmysłów. Praktyką czy w jodze my ujarzmiamy, my dyscyplinujemy. I drugie, unia, jedność, zjednoczenie. Czy, czy też powrót do jedności. Wiele myśli, wiele czynów, wiele naszych zachowań, wiele emocji jednoczymy do jednej koncentracji. Czy to w asanie, czyli koncentracji pozycji ciała, czy w umyśle, ta zawierucha mentalna oraz emocjonalna, czy właśnie w naszym zachowaniu mamy rodzaj jedności.